Hej, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałam przedstawić zakupy, które kupiłam na urlopie, a dokładnie są to rzeczy, które przywiozłam ze sobą z Chorwacji. W Chorwacji zakupiłam parę rzeczy w DM-ie oraz byłam w takim centrum handlowym, gdzie był sklep New Yorker i tam również zakupiłam parę rzeczy. Także może zacznę teraz od DM-u. W DM-ie również nagrałam taki short, w którym pokazywałam już wcześniej, jakie kosmetyki polecam. I niektóre właśnie z nich również zakupiłam. Więc zacznijmy może od tej firmy Sapunoteka. Jest to firma naturalna, która produkuje właśnie naturalne kosmetyki z bardzo dobrymi składami. To jest akurat krem do twarzy, ten był akurat anti-age i ten krem już to jest chyba moje piąte opakowanie. On jest bardzo dobry, tu mamy aż 75 ml i koszt tego kremu to jest tylko 7 euro. I one są w takich, te kremy w takich aluminiowych pojemnikach. To wygląda w ten sposób. Z tego kremu są jeszcze dwa inne rodzaje, taki niebieski i taki żółty witaminowy, ale według mnie ten jest najlepszy. On ma najlepszy zapach i jest najbardziej gęsty. Więc to serdecznie polecam. Może te kremy tej firmy są również dostępne przez internet. Tego nigdy nie sprawdzałam, bo to kupuję najczęściej właśnie raz w roku, jak jestem w Chorwacji. Z tej samej firmy również zakupiłam krem do rąk. To jest krem do rąk lawendowy. Ten krem już to jest też chyba moje trzecie opakowanie. Teraz jeszcze kończę takie brązowe z masłem shea. Ten jest właśnie lawendowy i z oliwką. Tu jest również 75 ml. Ten krem kosztuje chyba około 6 euro. On nie jest najtańszy jako krem do rąk, ale jest również bardzo dobry, jest gęsty, świetnie nawilża ręce. Również w tym roku wzięłam z tej firmy taki krem, to jest lioton do ciała, również lawendowy. Tu mamy pojemność 165 ml, to kosztowało około 7 euro. Ja to wzięłam dlatego, że na zimę, dlatego że ja mam atopową skórę i wydaje mi się, że to będzie bardzo dobrze nawilżało. To jest również taka tuba aluminiowa. I balsamu do ciała z tej firmy jeszcze nigdy nie miałam, ale myślę, że będzie również bardzo dobry. Również co takiego wzięłam? Również wzięłam ponownie mój krem do twarzy, który teraz stosuję na noc. I to jest firma Immortella. Ten krem był za 11 euro, tutaj jest 50 ml. Również bardzo dobry krem, który właśnie teraz używam. Świetnie mi się on sprawdza, ma długi termin ważności, także spokojnie go użyję. Bardzo dobre są te kremy i ta firma w ogóle jest bardzo jest taka naturalna, ma fajne składy naturalne. I z tej samej firmy wzięłam również na wypróbowanie Maskę do twarzy. To jest maska rozświetlająca z kwasem hialuronowym, z kwasami AHA, probiotyczna. Tutaj zobaczymy, czy to jest chyba w ogóle na bazie z glinką, mi się wydaje, czy... Nie, to jest bez glinki, ale ta maska to jest 50 ml, to kosztowało około 8 euro. I to się nakłada na twarz, a następnie po 15 minutach zmywa. Z tej firmy, jeszcze była inna maska taka złuszczająca dla skóry mieszanej i tłustej, ale ja chciałam tą. I co tu jeszcze mogę powiedzieć o tej masce? No w sumie to nie wiem, będę stosowała ją pierwszy raz, ale firma jest bardzo dobra, ma fajne, naturalne składy. Również z DM wzięłam na wypróbowanie taką maskę aktywną. Tylko tu mam taki problem. Skład jest po angielsku, więc on jest czytany, jest ok, ale jeżeli chodzi o działanie tej maski, to myślę, że to będzie takie nawilżające, ponieważ tutaj nic nie mogę rozczytać, wszystko po chorwacku. Na innych kosmetykach była również po angielsku. Tu natomiast wszystko po chorwacku. Więc nie wiem dokładnie, o co tutaj chodzi, ale skład jest całkiem fajny, przejrzysty. Tą maskę tylko widzę, że może trzeba nałożyć, a potem tak się domyślam, że trzeba zmyć po 10 minutach. I to było niedrogie, to kosztowało około 4 euro, 75 ml, jest to firma Olival. I to w DM było dużo kosmetyków tej firmy. Dalej zakupiłam jeszcze taki balsam do ciała Biobaza. To jest również naturalne kosmetyki, z tego było różne rodzaje, również żele do mycia ciała. To jest taki zapach kwiatów, to około 4 euro kosztowało. I tutaj jeszcze mam taki krem z lawendą, on ma również bardzo naturalny skład. Natomiast nic nie mogę więcej powiedzieć, ponieważ wszystko jest po chorwacku. Także zobaczymy, jak go otworzę, czy to będzie taki właśnie tłuścioch, bo tutaj mi się wydaje, że on ma dużo olei w składzie, więc to może być taki dosyć intensywny na zimę, takie intensywne nawilżenie. I z tego były różne rodzaje, ale akurat wzięłam ten z żółtą pakowaną, dlatego że on miał najdłuższy termin ważności do kwietnia przyszłego roku. Także myślę, że to spokojnie zużyję, bo te inne miały krótszy termin ważności. Jeszcze co do tego, aha, jeszcze również w DM-ie wzięłam zestaw dla mamy, również taki balsam i krem różowy do twarzy. I wzięłam zestaw dla teściowej. Tutaj mam akurat również balsam do ciała, ale ten jest nie lawendowy, tylko masło shea i wanilia.
I tutaj mam również krem lawendowy do rąk. Jeszcze w Lidlu byłam na zakupach i tam wzięłam na promocji taki olejek do ciała. To jest akurat dla mam przeznaczone. Fajny, naturalny skład, to było tylko za 3,5 euro, więc cena bardzo fajna. I wzięłam na wypróbowanie taki krem Orange Blossom. Również naturalny skład, to było za euro, więc to też zobaczę, jak to się będzie sprawdzało. I chodzi o kosmetyki, to będzie wszystko. I teraz chodzi o zakupy ubraniowe. To jak mówiłam, już byłam w New Yorkerze. New Yorker, te ceny były w New Yorkerze bardzo przystępne. W New Yorker wydaje mi się, że też jest w Polsce, ale akurat tam nigdy nie zachodziłam. I tak, więc tak, pokazuję, co kupiłam. Tu kupiłam taką bluzeczkę na ramionczka, pomarańczowa. Ona była akurat na promocji z 6,99 na 4,99. To jest akurat z poliestru, ale ten poliestr jest bardzo przyjemny, taki miękki. Tu ma taką koronkę na przodzie, były różne kolory, także wzięłam sobie taką. Ona jest taka dosyć luźna, taki oversize troszeczkę, tak mi się przynajmniej wydaje. Dalej wzięłam takie spódnico spodenki. To wcześniej już widziałam w sklepach, ale tu akurat była na to przecena. Taki fajny, ma intensywny zielony kolor. I teraz tak, cena to była 19,99, ja to kupiłam za 9,99. I z przodu mamy spódnicę, natomiast z tyłu są takie spodenki. Te spodenki są dosyć krótkie, ale jednak zakrywają spokojnie tyłek. To można na miasto ubrać, na weekend czy coś. Bardzo fajny, intensywny zielony kolor. Bardzo mi się to podoba. Jeśli chodzi dalej, to tak, z przodu jeszcze wzięłam taki półgolfik. To jest rozmiar M. Taki właśnie półgolfik, to jest wiskoza i bawełna. On na żywo jest ciemniejszy i to cena była tylko 2,99 z 7,99, także cena była całkiem przyzwoita, mi się wydaje. Dalej wzięłam już bez promocji taki t-shirt bawełniany, to jest kolor taki czerwony, taki dosyć obcisły właśnie do spodni typu mom jeans, wydaje mi się, że będzie fajnie wyglądał i on był za 5,99. Wzięłam jeszcze taki inny t-shirt, to akurat wzięłam XS rozmiar, dlatego że to było bardzo takie oversize i to jest taki kolor butelkowa zieleń, to jest wiskoza, to było bez promocji za 5,99. Jakby były jeszcze inne kolory, to bym wzięła jeszcze tego w innych odcieniach, ponieważ fajny ma dekolt w serek, jest taka długa do rurek, taka dosyć luźna ta koszulka, bardzo fajnie to wygląda, ale niestety nie było po prostu rozmiarów już z tej koszulki. Dalej wzięłam na przecenie takie spodnie czarne woskowane. One kosztowały tylko 9,99, było przecenione z 25. Ja je wzięłam dlatego, że moje już czarne z Primarka już się lekko Już nie wyglądają estetycznie, bo te spodnie z Primarka woskowane już mam, nie wiem, z 5 lat, więc wzięłam sobie takie czarne. One są takie rurkowate. Cena także jest całkiem fajna, więc myślę, że to jest dobry zakup. I jeszcze wzięłam takie klapki basenowe, bo ja szukam od dłuższego czasu klapków basenowych, które po prostu nie byłyby za drogie. I tutaj wzięłam na przecenie z 12,99 na 9,99, takie czarne, zwykłe. Były takie jeszcze różowe i w sumie mogłam była wziąć różowe, no ale wzięłam już czarne, więc mam czarne. Jeszcze z Chorwacji przywiozłam jeszcze takie różne maskotki dla dzieci, taki plecaczek dla jednej dziewczynki. Nie kupowałam żadnych w tym roku magnesów, ponieważ mam ich dużo już z Chorwacji, nie kupowałam żadnych bryloków. Ogólnie wydaje mi się, że te wszystkie takie bryloki są dosyć drogie, kosztują 5-6 euro, także to nie są również najtańsze, a wiadomo, to wszystko z Chin tak jedzie. Więc chodzi o zakupy, to będzie wszystko, co z Chorwacji przywiozłam. Jeszcze kupiłam oliwę, ale tego już nie będę pokazywała. Dziękuję serdecznie za uwagę. Czekam na Wasze komentarze, co Wam się podobało, czy może również wyjeżdżacie na wakacje do Chorwacji. Jeżeli tak, to w jakie rejony. Serdecznie Was pozdrawiam i widzimy się następnym razem. Pa!